Podałem teraz proponowany porządek obrad z tymi zmianami. Kto z koleżanek i kolegów jest? Proszę.
Jeszcze jedna propozycja, panie przewodniczący. Otóż dzisiaj równolegle z posiedzeniem Rady Miejskiej odbywa się również posiedzenie Rady Powiatu Tczewskiego. I z tego co wiem, w porządku obrad posiedzenia Rady Powiatu Tczewskiego nie ma uchwały dotyczącej wyrażenia zgody na realizację zadania inwestycyjnego przebudowa ulicy Jedności Narodów w Tczewie. To nie znalazło się ani w porządku obrad Rady Powiatu 20 grudnia, ani w porządku obrad Rady Powiatu w dniu 28 grudnia. W związku z powyższym, uzasadniając wniosek o ewentualne zdjęcie i przeniesienie projektu tej uchwały na styczeń, chciałbym powiedzieć, że z tego co mi wiadomo, w tej chwili nie jest podpisane żadne porozumienie między prezydentem miasta a zarządem powiatu w sprawie ewentualnego zakresu prac dotyczącego przebudowy ulicy Jedności Narodu. W związku z tym, że ulica Jedności Narodu jest ulicą powiatową, uważam, że w tej sprawie jako pierwszy powinien wypowiedzieć się właściciel, czyli Zarząd Powiatu Tczewskiego, występując z intencją podjęcia uchwały w sprawie przebudowy, ponieważ z wiedzy, jaką posiadam, w tej chwili nie ma żadnych ustaleń co do zakresu przebudowy, jak i również ewentualnych kosztów. Dlatego proponuję o przesunięcie punktu 8.19 na posiedzenie Rady Miejskiej w styczniu.
Czyli to jest wniosek pana dotyczący porządku obrad, tak? Pan prezydent.
Chciałbym tylko przypomnieć fakty, a o faktach wie pan starosta i ja, a nie naczelnicy starostwa powiatowego, którzy nie uczestniczyli w tych rozmowach. Otóż fakty są takie, że po pierwsze porozumienie jest podpisane. Ono dotyczy ogólnych ustaleń dotyczących realizacji tej inwestycji. Po drugie, jestem po rozmowie z panem starostą co do terminu wprowadzenia tego tematu na sesję Rady i pan starosta ma zamiar to wprowadzić w miesiącu styczniu. Ta miesięczna różnica już raz się kiedyś pojawiła, kiedy przy okazji tak zwanej schetynówki to najpierw powiat uchwalił, a potem my. A teraz będzie akurat odwrotnie, najpierw my zajmiemy stanowisko, a potem powiat. Uważam, że tutaj nic nie przeszkadza, wręcz przeciwnie. To my jako partner do zarządcy drogi, jako pierwsi deklarujemy, że jesteśmy zainteresowani tą realizacją i w tym momencie powiat będzie mógł łatwiej podejmować decyzje co do przyszłości tej inwestycji.
Dziękuję. Proszę Państwa, będziemy głosowali porządek obrad. Najpierw
A porozumienie jest podpisane.
Wniosek.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Radni i Goście. Chciałbym zwrócić uwagę Panu Prezydentowi, że ja nie występuję tutaj jako naczelnik Wydziału Komunikacji i Transportu, tylko jako radny Rady Miejskiej w Tczewie wybrany w powszechnych wyborach. Wygrałem w swoim okręgu i proszę traktować mnie tutaj jako radnego, a nie jako naczelnika Wydziału Komunikacji i Transportu. Swoją wiedzę, jaką posiadam na temat jedności narodu, czerpię ze wszystkich licznych spotkań, zarówno z urzędnikami, jak i radnymi Rady Miejskiej, jak również radnymi Rady Powiatu i urzędnikami Starostwa Powiatowego. Chciałbym powiedzieć, że uczestniczę od kilku lat i zabiegam o to, żeby tą ulicę przebudować. Jestem pierwszą osobą, która byłaby temu przeciwna. Chciałbym powiedzieć, że na temat porozumienia, które zostało podpisane, ja nigdy go nie widziałem. Gdyby pan prezydent był uprzejmy i zanim podejmiemy uchwałę w punkcie 8.16 udostępnił nam kopię tego porozumienia, byłoby mi znacznie łatwiej dyskutować.
Panie Zbyszku, na razie przewodniczący ustala porządek obrad. Proszę zająć miejsce, głosujemy te poprawki. Pana wniosek został uwzględniony.
Ulica Jedności Narodu, nie chcę się o niej gadać. Nie ma żadnego porozumienia. Ulica Jedności Narodu, nie chcę się o niej gadać. Nie ma żadnego porozumienia. Ulica Jedności Narodu, nie chcę się o niej gadać. Nie ma żadnego porozumienia.